Witamy wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku, w trzeciej części naszego cyklu poświęconego no, teraz w tej chwili tak zwanej konfiskacie złota w Stanach Zjednoczonych. Ja nazywam się Łukasz Chojnacki.
Ja nazywam się Piotr Kwiecień. No i tak jak Łukasz powiedział, kontynuujemy wątek konfiskaty złota w Stanach Zjednoczonych wprowadzonej nakazem z dnia piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku.
Kwietnia.
No właśnie, ów nakaz zobowiązywał Amerykanów do zwrotu posiadanego złota pod groźbą wysokiej grzywny lub kary pozbawienia wolności. Ale o ile ówcześni obywatele amerykańscy posiadający złoto w swoich zasobach, w rozumieniu, w swoich domach, w swoich mieszkaniach, no, mieli w pewnym sensie wybór. Bojąc się owych kar, mogli to złoto zwrócić. No o tyle, z tego co nam się udało ustalić, posiadacze swoich walorów zdeponowanych w skrytkach bankowych, no takiej szansy niestety nie mieli.
No i to jest ciekawe, bo wedle moich informacji nie było zbyt wiele procesów sądowych, które dotyczyłyby osób, które nie chciały zwrócić swojego złota. Skarb Państwa, rząd otrzymał złoto tylko od tych obywateli, którzy dobrowolnie je oddali. Niemniej jednak można powiedzieć, że ci, którzy posiadali złoto w skrytkach bankowych, no niestety już nie mieli pola manewru. Nie mieli pola manewru, ponieważ to, co zostało w bankach, musiało być im, musiało być rządowi po prostu zwrócone. Tak jak mówiliśmy w ostatnim odcinku, większość osób, które chciała podjąć y, swoje złoto, była no niestety oskarżana, czy domniemało się, że jest y, powiązana y, albo z organizacjami przestępczymi, albo jest y, y, zamieszana w jakieś malwersacje podatkowe, y, szereg różnych rzeczy. Generalnie można powiedzieć, że dyskryminowano te osoby, które chciały odzyskać swoje złoto, które było zmagazynowane w skrytkach depozytowych w bankach. Warto o tym wiedzieć, bo Jak się okazuje, współcześnie z tymi skrytkami bankowymi również różnie bywa. Kto nie wierzy, może nas odwie- odwiedzić, możemy powiedzieć, jak to się ma w czasach współczesnych i wcale nie jest to takie kolorowe. Tak więc to jest taka dygresja. W tamtych czasach, kto miał w skrytkach depozytowych swoje złoto, niestety te złoto przepadało.
No właśnie, tu nasuwa się pytanie tak właściwie, czy w dzisiejszych czasach skrytki bankowe, ale nie tylko skrytki bankowe, również skrytki prowadzone przez instytucje zajmujące się w sposób profesjonalny przechowywaniem wartości, czy w takich okolicznościach, gdybyśmy sobie wyobrazili potencjalne wprowadzenie takiego nakazu w dzisiejszych czasach, nie byłyby również no, zagrożone pozbawieniem zawartości. No.
Przecież dojdziemy do pytania, czy w ogóle konfiskata grozi nam w czasach współczesnych i wtedy może będziemy domniemywać, czy rzeczywiście z tymi skrytkami depozytowymi jest aż tak bardzo źle jak w tamtych czasach, ale to za chwilę do tego dojdziemy.
Dojdziemy.
Jak w tamtych czasach osoby broniły się, niektóre osoby, przynajmniej te, które z, z góry zakładały, że do czegoś takiego dojdzie, bo na pewno, na pewno te osoby, które potrafiły przewidzieć cykl, trend, to, o czym przed chwilą wspominaliśmy, że było widoczne, jeżeli ktoś potrafił połączyć pewne, pewne fakty, pewne wydarzenia w jedną sekwencję, jak się takie osoby broniły.
Fakty.
No przede wszystkim jedną z najpopularniejszych metod było wywiezienie złota z kraju. Tak, jeżeli na przykład ktoś wywoził do Szwajcarii, która potem już była dosyć takim, dosyć popularnym miejscem no, u Amerykanów, to, to po prostu te, to złoto wywiezione do Szwajcarii nie mogło być zabrane przez urzędników, nie mogło być poddane temu nakazowi zwrotu, no bo po prostu nie było go na terenie Stanów Zjednoczonych.
Stanów Zjednoczonych.
Tak więc niektórzy się przed tym bronili. Jakie były jeszcze inne sposoby? Jeżeli ktoś przewidywał, że będzie czy wzrost ceny złota, czy, czy być może akurat będzie inflacja, bo akurat Roosevelt zdradzał inklinacje takie inflacyjne, to co kupował? Mógł kupić na przykład biżuterię. Biżuteria nie była bulionem. Biżuteria nie była monetą, nie była sztabką. I niektórzy widząc, rozumiejąc prawdziwą wartość kruszcu, no, starała się, czy tam no, kupowała złoto. Inną rzeczą jeszcze jest to, że niektóre osoby były wyjęte spod, spod tej ustawy, nie były objęte ustawą, ale to już są wyjątki w postaci kolekcjonerów złotych monet, czy na przykład osób, które na co dzień zajmują się obróbką złota, czyli w jakiejś tam gałęzi przemysłu. Więc większość osób myślała o tym, żeby złoto ukryć. I takich sposobów na ukrywanie złota było trochę więcej.
Więc wiele osób z tego po prostu korzystało w tamtym czasie.
Ale wyciągając wnioski z tych wydarzeń, myślę, że w dzisiejszych czasach, przy no, tej dużej dostępności, dużej łatwości nabywania metali szlachetnych, złota w szczególności, może warto byłoby sobie również zadać pytanie, jak odpowiednio wcześniej przygotować się na, no, być może pojawiające się tego typu pomysły w głowach polityków tu i teraz.
Ile złota skonfiskowano? Informacje nie są spójne. Zdaniem różnych autorów, różnych historyków są to różne kwoty. Friedman zdaje się w latach siedemdziesiątych napisał, że, tego, że złoto zostało skonfiskowane w ilości ponad stu dwudziestu ton, co jest mniej więcej odpowiednikiem czterech milionów uncji czystego złota. Rickards dla odmiany, Jim Rickards, bardzo znany w środowisku metali szlachetnych, by tak sprawę ująć, twierdzi, że złoto zostało skonfiskowane w ilości bodajże około pięciuset ton. Tak czy inaczej, w jednym i w drugim przypadku ilość jest naprawdę spora i jest wyrażona trzycyfrowo, jeśli chodzi o tonaż. Nie mało, naprawdę nie mało. Nawet gdybyśmy wzięli tą niższą wartość, czyli sto dwadzieścia ton, no to współcześnie Polska ma dwieście ton, a wtedy po prostu w jeden, w jeden miesiąc Stany Zjednoczone sto dwadzieścia ton pozyskały od swoich obywateli. Zbliżamy się do punktu na osi czasu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, kiedy zostaje podpisana słynna ustawa o złocie, które na mocy tej ustawy wartość złota jest zmieniona z dwudziestu dolarów i sześćdziesięciu siedmiu centów za uncję do trzydziestu pięciu dolarów za uncję. I ta ustawa właśnie jest taką wisienką na torcie szeregu tych ustaw, za którymi stał Roosevelt, jego doradca oraz szereg różnych innych osób, które najprawdopodobniej reprezentowały banki komercyjne. Zatrzymamy się tutaj. Mówiliśmy o tym, że bazę monetarną, czy dodruk, y, zwiększenie bazy monetarnej, czy dodruk pieniądza y, zwiększono poprzez, po pierwsze, włączenie obligacji jako do, do szeregu tych aktywów, które mogą stanowić pokrycie dla emisji pieniądza. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że zabrano ludziom złoto Zabrano ludziom złoto, więc zwiększyła się ta, jakby to powiedzieć, podstawa do dalszego dodruku pieniądza. I trzecia rzecz, że ta podstawa, która już została y, zwiększona za sprawą no, przejęcia złota obywateli, dodatkowo zyskała nową, wyższą wartość, dzięki czemu emisja papierowego pieniądza mogła być jeszcze większa, jeszcze szybsza i na tym tak naprawdę polegały działania proinflacyjne rządu Roosevelta. Kto skorzystał, a kto stracił? Bo tam, gdzie ktoś korzysta, tam zawsze jest ktoś, kto traci i na odwrót. Więc teraz wspomożemy się cytatem chińskiego historyka, dobrze znanego w Polsce Song Hongbinga, który pisze w jednej ze swoich książek rzecz następującą. Obywatele dopiero co oddali państwu całe swoje złoto, a zbierane przez wiele lat oszczędności nagle straciły ponad połowę wartości. Natomiast ekskluzywni klienci, międzynarodowi bankierzy, którzy otrzymali poufne informacje tuż przed krachem giełdowym w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, z radością wycofali potężny kapitał z giełdy, zamieniając go na złoto. Całe to złoto zostało przetransportowane do Londynu. W tym czasie, sprzedając złoto w Londynie, można było uzyskać cenę trzydziestu pięciu dolarów za uncję, co oznacza, że w jednej chwili zarobiono na transakcji sześćdziesiąt dziewięć i trzydzieści dziewięć setnych procenta.
Informacja to podstawa, nasuwa się taki wniosek. Natomiast, no, tak jak powiedziałeś, zawsze ktoś zyskuje, zawsze ktoś traci. Ech, zwykle zyskują rządy, tracą obywatele.
Czyli dopełniając naszej opowieści, musimy podsumować, w jakich okolicznościach rząd dokonuje czy to konfiskaty, czy nakazu zwrotu złota. W gruncie rzeczy rząd żąda złota w momencie, kiedy sam ma zapotrzebowanie na realną wartość. Takie rzeczy historia widziała wielokrotnie. Miało to miejsce oczywiście w Polsce w latach pięćdziesiątych, być może będziemy jeszcze o tym mówili. Oczywiście Mussolini we Włoszech na działania wojenne poprosił, yy, poprosił nawet włoskie kobiety, żeby oddały swoje obrączki, a więc biżuterię rodzinną, po to, żeby realizować swoje cele w cudzysłowie patriotyczne. Tak więc rząd prosi o złoto, czy, czy prosi w cudzysłowie, czyli żąda, w takiej sytuacji, w której jemu jest mało, nie starcza na realizację celów politycznych. Tak to wygląda. Więc pytanie brzmi, czy konfiskata będzie miała miejsce W najbliższej przyszłości? Cóż, no trzeba się zastanowić nad tym, czy złoto pozwoli realizować rządom swoje cele. Na moje oko nie do końca jest to możliwe, czy powiedzmy, że jest to mało prawdopodobne, ponieważ rząd w tej chwili politykę proinflacyjną prowadzi bez udziału złota. Może sobie po prostu drukować pieniądze, jeśli ma na to taką ochotę i nie potrzebuje do tego walki z, ze złotem. Generalnie jest tak, że cała ta, cała ta sytuacja wokół Roosevelta no jest, tak jak wcześniej powiedzieliśmy na początku bodajże pierwszego odcinka poświęconemu tej domniemanej konfiskacie, bo to nie była do końca konfiskata, chociaż w przypadku skrytek bankowych, no to już jest, chyba była.
Chyba była, tak.
Więc cała ta sytuacja musi być postrzegana cały czas przez pryzmat tego, w jakich okolicznościach, w jakiej kondycji był wtedy rynek. Rynek był w złej kondycji. Była deflacja, było duże bezrobocie, rząd potrzebował pieniędzy. W tej chwili, tak jak przed chwilą powiedziałem, rząd może sobie pieniądze po prostu dodrukować. Stąd ja osobiście uważam, że konfiskata sensu stricte nie jest do końca możliwa. Dlaczego? Nawet gdybyśmy założyli, że konfiskata będzie miała mieć miejsce, jakby to miało wyglądać?
No, powiem szczerze, ja przychylam się do tej twojej tezy i też uważam, że w kształcie, o jakim tutaj rozmawialiśmy w tych ostatnich trzech już odcinkach, no raczej chyba takowego rozwiązania się nie doczekamy, bo po pierwsze, no, w dzisiejszych czasach złoto no, nie jest pieniądzem obiegowym, tak jak to miało miejsce w latach dwudziestych czy trzydziestych ubiegłego stulecia, w szczególności w Stanach Zjednoczonych. Po drugie, to o czym Łukasz wspomniałeś kiedyś, no, jesteśmy w erze pieniądza już właściwie bezgotówkowego. No, mamy jeszcze w sensie formalnym tę gotówkę w obiegu, natomiast spotykam się coraz częściej z takimi, nie wiem czy ty również, z takimi subtelnymi sugestiami, czy to sprzedawców, którzy sugerują, żebym jednak zapłacił kartą, bo nie mają drobnych, albo jest to po prostu szybsze, wygodniejsze. No w pewnym sensie też to rozumiem, no bo gotówka wymaga później kolejnych zabiegów, trzeba ją transferować do banku, co znowu generuje pewne, pewne koszty, więc no, idziemy w tym kierunku pieniądza bezgotówkowego. No i szczerze mówiąc, myślę, że jeżeli no, będzie pilna potrzeba zrealizowania jakichś kolejnych wydatków socjalnych, to prędzej doczekamy się jakiegoś rozwiązania w tym obszarze, które po pierwsze będzie dużo bardziej skuteczne w egzekucji, rzecz jasna, i dużo sprawniejsze we wprowadzeniu rozwiązania, które oczywiście pozwoli sięgnąć do naszych zasobów tak czy inaczej rozumianych. Czyli no raczej chyba takiej konfiskaty czy prośby o zwrot złota nie spodziewałbym się.
Rickards dla odmiany w swojej książce Najtwardsza waluta świata wysuwa jednak hipotezę, że być może rzeczywiście taka konfiskata sensu stricte nie będzie miała miejsca, jednak rząd Stanów Zjednoczonych będzie być może w stanie wprowadzić podatek od dochodów nadzwyczajnych, co oznacza, że jeżeli wartość złota osoby, która je posiada, wzrośnie, no to od tej różnicy, od tego zysku będzie trzeba odprowadzić jakiś tam podatek. Cóż, ten podatek i tak, gdyby w latach trzydziestych powiedziano, że no albo zabieramy wam całe złoto, albo odprowadzicie dziewiętnaście procent od tych siedemdziesięciu procent, o które podnosimy e, wartość monet i sztabek, pewnie większość osób by się zgodziła. Z perspektywy czasu, przynajmniej w chwili bieżącej Rickards, w zasadzie to jest człowiek, na którego hipotezy warto zwracać uwagę, domniema, że coś takiego jest możliwe. Natomiast czy tak się stanie, to dopiero pokaże czas. Natomiast od strony technicznej konfiskata absolutnie nie jest możliwa, dlatego że no, jeżeli powiedzmy, że złoto jest obecne chociażby w Polsce, nie wiem, w kilkunastu czy w kilkudziesięciu tysiącach gospodarstw domowych, w Niemczech najprawdopodobniej w kilkuset tysiącach domów, no to oznacza, że w tym samym momencie urzędnicy państwowi musieliby wkroczyć do wszystkich tych domów naraz. Osobiście uważam, że jest to absolutnie niewykonalne. Niewykonalne z technicznego punktu widzenia. I w ramach ciekawostki możemy tutaj powiedzieć coś takiego, że o ile nie było do śmiechu obywatelom, o tyle pewnym osobom akurat uchwalenie ustaw przez Roosevelta było bardzo, bardzo korzystne. Tutaj macie zdjęcie, które pokazuje moment, w którym Roosevelt podpisuje ustawę związaną z tym, aby podnieść wartość złota, czy też może zdewaluować dolara. Zbliżenie doradcy, mamy tutaj też właśnie George'a Warrena oraz szereg innych osób związanych z bankowością centralną, a także i komercyjną, patrzy na dłoń Roosevelta, która trzymając pióro podpisuje ustawę, która dla wielu osób była bardzo zła, dla, która dla wielu osób była niekorzystna, ponieważ te osoby traciły wartość swoich dóbr. Banki, jak wiadomo, na tym skorzystały i warto o tym pamiętać. Banki i politycy chodzą ze sobą w parze i w tamtym czasie właśnie tak się to właśnie odbyło.
No tak, pozwoliliśmy sobie te zdjęcia przeanalizować i rzeczywiście miny panów są dość wymowne, w związku z czym ewidentnie na tej podstawie wysnuliśmy wniosek, że to rozwiązanie satysfakcjonowało te osoby w pełni.
Tyle na dziś. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka.